Gotyckie polecajki. Cześć, cześć, z tej strony Kacper, podcast Dark Side of the Earth. Odcinek ten nagrywam, 6 dni po powrocie z Warszawy, z 13. edycji It's OK to be Goth, na której miałem okazję ponownie gościć w roli DJ-a. Przede wszystkim wielkie dzięki dla Was wszystkich za obecność na imprezie, za żywiołową zabawę na parkiecie i oczywiście też dzięki za miłe rozmowy, które udało się przeprowadzić. A od ostatniego odcinka polecajkowego minęło trochę czasu, a więc i wydarzeń muzycznych. Jak zwykle zrobię trochę przydługi wstęp. Odbyły się m.in. polskie preselekcje do Eurowizji, gotyckich klimatów tam oczywiście nie uświadczyliśmy, choć myślę, że propozycja Justyny Steczkowskiej jest dość klimatyczna, jak na te eurowizyjne warunki, że tak to określę. Moją uwagę jeszcze zwrócił zespół Chrust. Dla osób lubiących folkowe zacięcie to na pewno fajna propozycja. A dla miłośników elektroniki ciekawą propozycją może być Swada i Niczos, nietuzinkowy klubowy duet. A na światowej scenie teraz istny szał na Lady Gagę i na jej najnowszy album Mayhem, a chyba przede wszystkim na piosenkę ABRACADABRA. I może się zastanawiacie, czemu ja w ogóle wspominam o singlu Gagi w gotyckim podcaście, ale to nie bez powodu, bo okazuje się, że ta piosenka ma gotyckie korzenie i to jak gotyckie. Motyw na gitarze, który pojawia się w bridge'ach, został zaczerpnięty z, uwaga, piosenki Spellbound z repertuaru Siouxsie and the Banshees. A co najważniejsze, Lady Gaga nie zataja, skąd zaczerpnęła ten sample, w związku z czym zarówno Siouxsie, jak i chłopaki z zespołu Siouxsie and the Banshees zostali oficjalnie dopisani jako współautorzy hitu. Tak więc sukces Abracadabry to w pewnym sensie zasługa również Siouxsie. Jakby nie było, melodia autorstwa jej zespołu właśnie została w tym kawałku użyta, co na pewno przełoży się też i na odpowiedni zasób portfela artystów, choćby z tantiem, czyli honorariów autorskich. No i kto wie, może zastrzyk tej gotówki w jakiś sposób zachęci Siouxsie do powrotu na scenę, no bo skoro Anja Hugh i Xmal Deutschland mogli powrócić, pojednać się po ponad 20 latach przerwy, to czemu nie i Siouxsie? W każdym razie ja Gadze gratuluję sukcesu piosenki i cieszę się, że wyciąga takie fajne smaczki z naszej gotyckiej sceny, bo kto wie, może ktoś przez tą piosenkę trafi na Siouxsie and the Banshees. Historie muzycznych gustów różnie się toczą. No i na tej ciekawostce zakończę ten wstęp, a przechodzimy teraz do stricte gotyckich polecajek muzycznych. Zapraszam.
The fateful day,
The Seeds. The Seeds jest to trio pochodzące z Los Angeles. W skład zespołu wchodzą Kevin Papi Moreno, czyli wokalista, który również gra na gitarze basowej i na instrumentach klawiszowych. Kolejny członek zespołu to jest Skyler Francis, odpowiedzialny w zespole za gitarę elektryczną. No i mamy jeszcze Francisco Saenza, odpowiedzialnego w kapeli za instrumenty perkusyjne. Nazwę zespołu The Seeds można przetłumaczyć jako oszustwa na język polski. Kapela powstała, jak przyznają członkowie zespołu, na bazie wspólnej sympatii do artystów takich jak The Cure, Human Tetris, Motorama czy The Chameleons. I jak możemy wyczytać w oficjalnej notce biograficznej, muzycznie chłopaki nie boją się również czerpać z wpływów muzycznych spoza gotyckiego świata. Panowie z zespołu sami o sobie mówią, że są zbyt romantyczni dla punków, a zbyt zacięci dla gotów. Ja z tym drugim chyba się nie zgodzę. Muzycznie zespół prezentuje bowiem bardzo przyjemny post-punk z takim momentami dość mocno coldwave'owym klimatem i myślę, że może się spodobać zdecydowanie tej tradycyjnej gotyckiej publiczności. Zacięcia nie ma zbyt dużo. W zapowiedzi zespołu usłyszeliście krótki fragment utworu Failures autorstwa The Seeds. VR Sex. VR Sex to jest kolejny zespół z Los Angeles, który ja dzisiaj polecam. Oni reprezentują rocka gotyckiego, w którym zdecydowanie słychać postpunkowe korzenie. Zespół powstał w 2017 roku z inicjatywy Andrew Klinko, muzyka znanego z projektu Drab Majesty. Andrew zdecydował się w ramach VR Sex występować pod pseudonimem Noel Scum. Skład uzupełniają Z Oro w roli wokalisty i perkusisty oraz Miko Frost, odpowiedzialny w zespole za brzmienia syntezatorowe i gitarę basową. Zespół VR Sex wydał do tej pory 3 albumy długogrające, a ich dyskografię na ten moment zamyka płyta Hard Copy z 2024 roku. W zapowiedzi usłyszeliście krótki fragment utworu Surrender autorstwa VR Sex. All Your Sisters. All Your Sisters to jest postpunkowy duet z San Francisco założony w 2011 roku. W skład projektu wchodzą Jordan Morrison i Mario Armanda Ruiza. Początkowo był to solowy projekt Jordana, ale w 2012 roku dołączył do składu właśnie basista Mario. Ja osobiście mam wrażenie, że brzmienie tego zespołu momentami jest inspirowane takimi klimatami industrialnymi, bym powiedział, a szczególnie moim zdaniem słychać to na ich debiutanckim albumie zatytułowanym Modern Failures z 2014 roku.
Zespół do tej pory wydał 3 albumy długogrające. Na ten moment ich dyskografię zamyka płyta Trust Ruins z 2019 roku. Jeśli ktoś lubi więc post-punka z takim industrialnym zacięciem, to myślę, że to jest fajna propozycja. W zapowiedzi usłyszeliście krótki fragment utworu A Perfect Body zespołu All Your Sisters. Dying Passion. Teraz przejdziemy do trochę cięższych brzmień. Dying Passion to jest zespół z Czech, grający gotycko-progresywny metal i jak możemy wyczytać na oficjalnym bandcampie kapeli, cechą charakterystyczną zespołu jest niesamowity wokal Zuzany, piękne melodie, żywiołowe gitary połączone z przejmującymi partiami klawiszowymi, tworzące nietypową mieszankę psychodelii lat 70., energii współczesnego rocka progresywnego z dużą dawką melancholii. W skład zespołu wchodzą Zuzana Jelinkowa, czyli wokalistka, Stanisław Jelinek, czyli gitarzysta, Jan Kylar, perkusista oraz Jan Stinka, czyli basista. No i mi osobiście twórczość zespołu Dying Passion trochę kojarzy się z takim zespołem Flowing Tears. To jest zespół, którego słuchałem przed laty, taki trochę gothic metalowy właśnie. Natomiast chyba wokal najbardziej mi się kojarzy właśnie z Flowing Tears, jeśli chodzi o Dying Passion. Jeśli mamy tu jakichś fanów Flowing Tears, to Dying Passion myślę, że jest fajną polecajką. Bogatą dyskografię zespołu Dying Passion na ten moment zamyka płyta Skylore z 2022 roku. Natomiast mamy w czym wybierać, bo wydali ponad 10 albumów, także jest czego słuchać. Zespół polecam, a w zapowiedzi usłyszeliście krótki fragment utworu Another Kind of Light zespołu Dying Passion. Voodoo Church. I na koniec dzisiejszych polecajek moje najaktualniejsze, najświeższe odkrycie muzyczne, czyli zespół Voodoo Church, chociaż ja miałem z nimi styczność już kilka lat temu, bo słyszałem ich jedną piosenkę i gdzieś tam kilka razy sobie ją posłuchałem, ale jakoś nigdy nie miałem okazji przesłuchać ich pozostałych piosenek, więc nadrobiłem. No i z klimatów gothic metalowych właśnie na koniec odcinka przeniesiemy się do punkowo-gotyckich brzmień z powrotem, bo Voodoo Church to jest death rockowa kapela z Kalifornii. Zespół powstał w 1982 roku, a jego liderką jest utalentowana wokalistka i autorka tekstów Tina Winter. Muzyczna droga Tiny jest ciekawa, bo artystka zaczynała jako perkusistka, a dopiero z czasem zaczęła uczyć się gry na gitarze basowej, no i także rozpoczęła swoją przygodę ze śpiewaniem. Muzycznie zespół Voodoo Church łączy eteryczne melodie gotyckie z punkową energią i emocjonalnymi tekstami. Ja bym powiedział też, że jest to dość ciężkie granie jak na post-punk, bo gitary momentami brzmią tak trochę doomowo jak na moje ucho.
A że ja lubię takie smaczki i ciekawe nowe spojrzenia na naszą muzykę, to myślę, że projekt jest warty uwagi. W ogóle też sama historia tego zespołu jest ciekawa, bo choć powstali w 1982 roku i wydali wtedy pierwszą epkę, to był album self-titled, to jednak do zawieszenia działalności tego zespołu doszło zaledwie rok później i kapela reaktywowała się po wielu latach w 2004 roku. No i od tej reaktywacji wydali dwa albumy studyjne, także trochę tych piosenek jest do posłuchania. Ja twórczość kapeli polecam, a w zapowiedzi na zachętę usłyszeliście krótki fragment utworu Burning Obsession z repertuaru zespołu Voodoo Church. I to by było na tyle z dzisiejszych okołogotyckich polecajek muzycznych. Linki do prezentowanych piosenek znajdziecie jak zawsze w komentarzu wideo na YouTube. Staram się przypinać te komentarze, żeby były łatwe do znalezienia i do zlokalizowania. Ja zapraszam Was do subskrybowania podcastu Dark Side of the Earth, szczególnie dlatego, że kolejny odcinek to będzie wywiad z zimnofalowym polskim zespołem istniejącym od wielu lat i bardzo znaczącym dla tej sceny. Mam nadzieję, że rozmowa będzie dla Was ciekawa. Także zapraszam do śledzenia podcastu, a na koniec tradycyjnie życzę Wam mrocznego dnia. Cześć!